Pan Andrzej Melak.
Panie Przewodniczący, byłem obecny na tej konferencji, na której prokuratura wojskowa ogłaszała wyniki badań pobranych próbek. Badania, pytania padały ze strony obecnych dziennikarzy różne. Na pytanie, jak były zabezpieczone próbki pozostawione na kilka miesięcy w rękach Rosjan, powiedziano, że no, zabezpieczono je odpowiednio, po prostu oddano Rosjan. A przecież te
No,
Czytam prasę i, i, i śledzę telewizję i słucham radia.
to gorzkie refleksje. Bardzo proszę, pani generał Błasik.
Ja chciałam przede wszystkim odnieść się do ostatniej konferencji pana y, doktora Laska i jego tak zwanych ekspertów. Jeszcze y, nie mówiłam y, tego nigdy, że mój mąż y, przed wylotem do Katynia y, mówił, że otrzymał informację o planowanym zamachu na statek powietrzny. Powiedział, że służby specjalne chyba wiedzą, co robią. Nie miał pojęcia, o jaki statek powietrzny chodzi. Nie mówił, ja zresztą nie, nie komentowałam, są inni świadkowie, którzy, którzy w razie potrzeby potwierdzą to, o czym został poinformowany. Także